Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku splot rozszerzony półsłupek. Tak on wygląda z tej strony i z drugiej tak samo, jak widzicie. Jest bardzo, bardzo, ale to bardzo prosty tak naprawdę w wykonaniu i można go wykorzystać do przeróżnych robótek. Jak go wykonać, już Wam pokazuję. Rozpoczynam od wykonania łańcuszka. Łańcuszek może mieć dowolną liczbę oczek. Jedynie na końcu należy dodać dwa oczka łańcuszka. Ja dla przykładu zrobię łańcuszek z 15 oczek. Mam wykonany łańcuszek. Jak wspomniałam, na koniec jeszcze należy dodać dwa oczka. 1, 2. I rozpoczynam pierwszy rząd. Robię pierwszy ten półsłupek rozszerzony w trzecim oczku od szydełka. 1, 2, 3, czyli w tym oczku. Wbijam się normalnie, jakbym robiła półsłupek, czyli wbijam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku. I teraz chwytam włóczkę i przeciągam tylko przez pierwszą pętelkę. I jeszcze raz chwytam włóczkę i przeciągam przez obie pętelki. To jest rozszerzony półsłupek. I znowu przechodzę do kolejnego oczka i robię kolejny rozszerzony półsłupek, czyli wbijam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem. Jeszcze raz chwytam włóczkę, przeciągam pod pierwszą pętelką. I teraz jeszcze raz chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Widzicie, bardzo proste w wykonaniu. I tak powtarzam teraz tę sekwencję do końca rzędu.
Mam zrobiony pierwszy rząd. I teraz rozpoczynam drugi rząd. Rozpoczynam go od dwóch oczek łańcuszka. 1, 2 i przekręcam robótkę. I teraz rozpoczynam robić półsłupki rozszerzone od czwartego oczka od szydełka, ponieważ ten łańcuszek, który zrobiłam na początku, jest po prostu nad tym półsłupkiem ostatnim. Więc on się liczy jako półsłupek rozszerzony. Czyli 1, 2, 3, 4 i znowu wbijam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, chwytam włóczkę, przeciągam przez pierwszą pętelkę, chwytam włóczkę, przeciągam przez kolejną pętelkę, przez dwie pętelki. Znowu przechodzę do kolejnego oczka, wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, chwytam włóczkę, przeciągam przez pierwszą pętelkę, chwytam włóczkę, przeciągam przez obie pętelki. Kolejny półsłupek rozszerzony. I tak kontynuuję do końca rzędu. Mam już zrobione dwa rzędy i tak naprawdę to należy tylko powtarzać ten rząd, czyli znowu dwa oczka łańcuszka, przekręcam robótką i znowu od czwartego oczka od szydełka 1, 2, 3, 4 robię półsłupek rozszerzony.
Tak wygląda splot po wykonaniu trzech rzędów. Jak widzicie, wykonanie tego splotu jest naprawdę bardzo proste i robi się go całkiem szybko i w takim większym kawałku, w większej ilości rzędów. Tak wygląda ten splot.